Cześć, witam Ciebie na dzisiejszej praktyce na wzmocnienie pośladków. Praktyka jest krótka i intensywna. Usiądź na piszczelach, właściwie na piętach. Połóż ręce na udach. Upewnij się, że Twoje plecy są proste, barki ustawione nad biodrami i zamknij oczy. Poczuj swoje ciało, poczuj swój oddech. Zauważ, co jest obecne w Twoim ciele, jak się w nim teraz czujesz. Rozluźnij brzuch, barki, ramiona i powoli otwórz oczy. Oddychaj powoli, świadomie i najlepiej przez nos. Wciągnij brzuch w stronę kręgosłupa, żebra do kręgosłupa. Pilnuj, aby oddech był naturalny, ale świadomy. Połóż ręce na biodrach i na wdechu podnieś biodra do góry, napnij pośladki, ustaw stopy na szerokość bioder i wydech, biodra z powrotem w dół. Jeszcze raz wdech, napnij poślady i wydech, dół. Jeszcze trzy razy. Wdech i wydech, dół. Wdech i wydech. I ostatni raz. I wydech. Połóż ręce przed sobą na szerokość barków, palce dłoni szeroko rozstawione, kolana pod biodrami, barki nad dłońmi. I podnieś prawą nogę do góry, ugiętą, prawa stopa flex. Upewnij się, że twoje prawe biodro jest w linii z lewym i podnieś prawe kolano do góry i zacznij pulsować. Góra, dół. Pilnuj, aby nie ruszać kręgosłupem, czyli nie robimy czegoś takiego. Stabilizujemy cały core i rusza się tylko noga. Mocny prawy poślad. Delikatne pulsowanie. Ostatni raz wyprostuj prawą nogę, prawa noga do góry i wydech, kolano na matę. Lewa noga w górę, lewa stopa flex, lewe biodro na linii z prawym. Podnieś lewe kolano do góry, mocny core i zaczynamy pulsować. Góra, dół, delikatne pulsowanie.
Rób koci grzbiet, mocny brzuch. Ostatni raz wdech, wyprostuj lewą nogę i wydech, kolano na matę. Postaw palce stóp na macie, wdech i wydech, pies z głową w dół. Rozszerz palce dłoni na macie, łopatki szeroko na plecach, ugnij kolana i wydłuż kręgosłup. I delikatnie zacznij przyciągać pięty w stronę maty. Przyciągaj żebra do kręgosłupa. I ustaw stopy w pozycji neutralnej, połącz duże paluchy, pięty odrobinę osobno. I na wdechu podnieś prawą nogę do góry, prawa stopa flex. Upewnij się, że twoje prawe biodro jest w linii z lewym. Napnij prawy pośladek. Podnieś prawą nogę jak najwyżej, ale nie podnoś prawego biodra do góry. Pilnuj łopatek, łopatki szeroko na plecach. Wdech, podnieś prawą nogę wyżej i wydech, kolano do brzucha. Postaw prawą stopę między dłońmi. Stopę na szerokość bioder. Ściągnij prawą nogę do lewej i lewą do prawej. Mocny prawy poślad i podnieś się do góry, ręce w górę. Na szerokość bioder. Ciągnij prawą nogą do lewej i lewą do prawej. Wdech i wydech, pochyl się odrobinę do przodu. Cały czas mocny brzuch. Ciągnij. Prawa noga ciągnie do lewej. Wdech, wyprostuj się i wydech, dłonie na matę. Powrót do psa z głową w dół. Stopy razem na środku maty. I na wdechu podnieś lewą nogę do góry, lewa stopa flex, lewe biodro w linii z prawym. Lewy pośladek napięty. Wdech, lewa noga wyżej i wydech, lewa stopa między dłonie. Stopy na szerokość bioder, przyciągnij prawą stopę do lewej, lewą do prawej i podnieś się do góry. Ręce w górę na szerokość bioder. Ściągaj stopy do siebie. Wdech i wydech, pochyl się odrobinę do przodu. Żebra wciągnięte. Lewa stopa ciągnie do prawej. Mocny lewy pośladek. Wdech, wyprostuj się i wydech, pies głową w dół.
Na wdechu podnieś prawą nogę do góry, prawe biodro nie podnosi się. Wydech, prawa stopa między dłonie. Ściągnij stopy do siebie. Na wdechu podnieś się do góry i wydech, pochyl się do przodu. Mocne żebra. Cały czas prawa stopa ciągnie do lewej. Mocny prawy pośladek. Odbij się delikatnie lewą stopą od maty i przejdź do wojownika trzeciego. Prawa noga może być ugięta, ale trzymaj lewe biodro cały czas w linii z prawym. Podnieś lewą nogę do góry. Ręce za głową albo dłonie przed klatką piersiową, albo wzdłuż ciała. Wdech i wydech, lewa stopa w dół, dłonie na matę, pies z głową w dół. Weź głęboki wdech nosem i wydech ustami. Na wdechu lewa noga do góry i wydech, lewa stopa między dłonie. Stopy mocne, ściągaj je do siebie. Na wdechu podnieś się do góry i wydech, pochyl się do przodu. Lewa, lewy pośladek napięty. Wdech i wydech, odepchnij się prawą stopą od maty i przejdź do wojownika trzeciego. Mocny lewy pośladek, mocne żebra, prawa noga do góry, ale prawe biodro zostaje w linii z lewym. Wdech i wydech, prawa stopa na matę, dłonie na matę, pies głową w dół. Głęboki wdech nosem i wydech ustami. Na wdechu prawa noga do góry, wydech, prawa stopa między dłonie. Wdech, podnieś się do góry, mocny prawy pośladek, wydech, pochyl się do przodu. Wdech i wydech, wojownik trzeci. Lewa stopa wysoko, lewe biodro w linii z prawym. Pilnuj tego. Mocny prawy poślad. Połącz dłonie przed klatką piersiową. Podnieś się troszkę do góry. Przyciągnij lewe kolano do prawego. Pozostań w takim pochyleniu do przodu. Mocne plecy, wdech i wydech. Lewa stopa sięga do tyłu maty, ale nie kładź ciężaru na lewą stopę. Jeszcze raz wdech, ugnij. Wydech, wyprostuj. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Lewa stopa w tył, dłonie na matę, pies z głową w dół. Na wdechu podnieś lewą nogę do góry, wydech, lewa stopa między dłonie. Wdech i wydech, pochyl się do przodu. Mocny lewy poślad. Wdech, wydech, wojownik trzeci. Znajdź balans.
Prawa noga wysoko. Połącz dłonie przed klatką piersiową. Przyciągnij prawe kolano do lewego, ognij, ugnij oba kolana. Wdech i wydech. Prawa stopa w tył. Wdech i wydech. I jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Postaw obie stopy na macie, na szerokość bioder. Podnieś ręce do góry, biodra w dół. Pozycja krzesła, wciągnij żebra do kręgosłupa. Wdech i wydech. Dłonie przed klatką piersiową. Obniż biodra, stopy rozstaw, tak aby palce skierowane były na zewnątrz. I przechodzimy sobie do wariacji malasany. Kolana na boki, łokcie, właściwie tricepsy opierają się o wewnętrzną stronę kolan i odpychają kolana do tyłu. Plecy długie, proste, dłonie połączone przed klatką piersiową. Możesz pobujać się trochę na boki, prawo, lewo. I przejdź powolutku do psa z głową w dół. Na wdechu podnieś prawą nogę do góry i wydech, połóż prawą piszczel w poprzek maty, lewe kolano na matę i odsuń. Trzymaj prawą stopę na macie, podnieś prawe kolano do góry, lewe kolano do góry, odsuń całe ciało w tył maty i połóż z powrotem kolano, biodro na matę. Tak, aby prawa piszczel znalazła się bardziej w poprzek maty. Trzymaj prawą nogę aktywną, wciskaj prawą nogę w matę, wdech i wydech. Jeżeli chcesz, zejdź sobie na przedramiona albo nawet połóż się niżej. Czoło na dłonie i podnieś się. Wróć do psa z głową w dół. Na wdechu lewa noga do góry i wydech, lewa stopa w poprzek maty, lewa piszczel. <laughs> Przesuń lewe kolano troszkę do tyłu. Wciskaj lewą nogę w matę i powolutku obniż się na przedramiona albo połóż czoło na dłoniach.
I podnieś się. Przeroluj się teraz na lewy pośladek. Przenieś nogi przed siebie. Połóż się na plecach. Podnieś nogi w górę, tak aby kolana były pod kątem prostym. I pozwól kolanom opaść na prawą stronę. Spójrz za lewym barkiem. I kolana do góry, wdech i wydech na drugą stronę. I podnieś kolana. Zrób sobie małą kulkę, przytul się, kolana blisko brzucha i przeroluj się na bok. Powoli podnieś się do pozycji siedzącej. Połącz dłonie przed klatką piersiową. Przyciągnij prawy koniuszek ust do prawego oka, lewy do prawego. Pochyl głowę w stronę dłoni. Podziękuj sobie za tą praktykę, za stworzenie przestrzeni dla siebie, aby zadbać o siebie. Ja dziękuję Tobie. Namaste.